Dariusz Tworzydło, organizator Kongresu Profesjonalistów Public Relations. Jesteśmy pod koniec drugiego dnia tego kongresu. Wiele wypowiedzianych słów o przyszłości public relations. No i właśnie, czy teraz po tym kongresie możemy już powiedzieć, jak P R będzie rozwijał się w najbliższych latach?
Z pewnością y, kongres pomoże w udzieleniu odpowiedzi na wiele pytań dotyczących przyszłości, ale jest to tylko jedno z wielu spotkań, podczas których tak naprawdę szlifujemy swój warsztat, uczymy się czegoś nowego i przekonujemy się, że musimy być czujni dwadzieścia cztery godziny na dobę. Bo w tym momencie nasza praca to praca w zasadzie bez możliwości włączenia czuwania. Nasza praca wymaga aktywności, wymaga y, często ponadprzeciętnej obecności w wielu miejscach naraz. No, przyszłość mnie trochę przeraża.